Co udało się dokonać w szkole podstawowej numer jeden podczas tegorocznych wakacji?
Chcę powiedzieć, że za dwa dni rozpoczynamy nowy rok szkolny. No, trzydziestego maja oddaliśmy nowy budynek szkolny do użytku. Tak więc w tym budynku nie było wykonywanych no, większych żadnych prac. Jest to nowy budynek. Natomiast w starym budynku staraliśmy się poprawić warunki pracy uczniów i nauczycieli. Powiem tyle, że urządzamy nową salę informatyczną, taką salę, aby mogły wszystkie klasy ósme pobierać lekcje informatyki już od września. Tak, wszystkie klasy ósme. W zeszłym roku klasa ósma A jedynie miała takie zajęcia, a teraz już klasy wszystkie ósme. W sali dotychczasowej, mniejszej informatycznej będą, będzie archiwum. Natomiast spraw takich malarskich, ja myślę, że to pytanie dotyczy pewnych takich spraw remontowych, to odnowiliśmy kilka izb lekcyjnych, no łącznie cztery izby lekcyjne. To w tym momencie chcę powiedzieć jedną sprawę, że dwie sale lekcyjne w własnym zakresie, farbę Rada Rodziców zafundowała, a nasz pracownik odmalował salę biologiczną, salę fizyczną. Natomiast, natomiast spółdzielnia usługowo-handlowa Rolnik, to chcę podkreślić, tutaj w tym momencie podziękować, wykonuje społecznie, nieodpłatnie na rzecz szkoły jedną salę, no tutaj dawniejszą techniczną. Była to mała salka, polega na tym remont, że wyburzyliśmy ścianę działową i w to miejsce sala będzie powiększona i będą mogły się odbywać normalne zajęcia lekcyjne od września w tej sali. Ponadto jeszcze jest odmalowana jest no, część tutaj sali gimnastycznej, nowe linie na terenie sali gimnastycznej, szatnie, no i sala matematyczna. Tak więc te kilka sal lekcyjnych zostało odmalowanych, jak również i sanitariaty personelu nauczycielskie, jako że uczniowskie już były odmalowane no, w trybie wcześniejszym znacznie. Także myślę, że tyle spraw zrobiliśmy w czasie wakacji. Dosyć dużo.
Tak, tak, jest to bardzo dużo. Jest za dwa dni y, początek roku szkolnego. W szkole jeszcze trwają intensywne przygotowania. Czy zdążycie?
No jutro jest, wszystko będzie zapięte na ostatni guzik, także zapraszamy serdecznie telewizję kablową w każdym razie pierwszego września, godzina ósma piętnaście, rozpoczęcie roku szkolnego. Po prostu zobaczycie Państwo. Na pewno wszystko będzie.
Pani dyrektor, co udało się dokonać podczas wakacji w szkole podstawowej numer dwa?
No niestety, z przykrością muszę powiedzieć, że nie udało się zrobić tyle, ile zamierzaliśmy, a to niestety ze znanych powodów, trudności finansowych. Odmalowaliśmy część pomieszczeń, w tej chwili zostaje, został zagospodarowany również nowy gabinet dla pani pedagog. Poza tym zostały wykonane bieżące naprawy. Panie sprzątaczki muszę pochwalić publicznie, bo faktycznie wzięły się do pracy i szkołę doprowadziły do porządku.
Y, Zamierzamy, ponieważ no niestety pieniążków nie ma na odmalowanie klas, a szkoła już tutaj ta nowa część istnieje kilka lat, aby rodzice ze swojej inicjatywy również pomalowali nam klasy. Mam nadzieję, że to się uda, wraz, uda zaraz na początku roku szkolnego.
Y, Szkoła została kilka lat temu rozbudowana, w związku z tym zapewne nie macie y, żadnych y, problemów, y, jeśli chodzi o zmianowość.
No niestety istnieje u nas pełna dwuzmianowość. Mamy trzydzieści trzy oddziały, a praktycznie do dyspozycji siedemnaście izb tylko. I w związku z tym pracujemy bardzo długo, bo aż do jedenastej lekcji, czyli prawie do godziny wpół do siódmej. Ale to nie zmieni się chyba wcześniej, zanim zostanie wybudowana nowa szkoła. Niestety, my ubolewamy na tym nauczyciele, rodzice i, i, i dzieci, na pewno.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Pani dyrektor, co udało się dokonać podczas tych wakacji y, w szkole podstawowej numer trzy?
W czasie wakacji przeprowadziliśmy pracę sposobem gospodarczym, a mianowicie udało nam się odnowić kuchnię całkowicie, to znaczy wreszcie po ponad trzydziestu latach istnienia szkoły w kuchni zostały położone kafelki, odpowiednio zostały zabezpieczone wejścia do piekarników elektrycznych, do patelni, pomalowany został magazyn, zaplecze kuchenne. Oprócz tego udało nam się również pomalować toalety chłopców i dziewcząt na piętrze i parterze. Polakierowana również została podłoga w sali gimnastycznej. To są te największe prace. Oprócz tego drobne, polegające na wymianie zasłon, firan. Oczywiście cała szkoła została generalnie sprzątnięta. Panie sprzątaczki pracowały już cały sierpień. Do tego należałoby jeszcze dodać naprawę sprzętu szkolnego, praca wykonana przez pana woźnego i dozorcę, poskręcane krzesła, ławki, ponaprawiane tablice, no i inne prace tego typu.
Czy y, praca w tym roku w szkole również będzie przebiegać w systemie dwuzmianowym?
Tak, ale troszkę nam się polepszyło w stosunku do ubiegłego roku, ponieważ tylko raz będziemy pracować do siedemnastej dwadzieścia w poniedziałek, a pozostałe cztery dni będziemy kończyć o szesnastej trzydzieści. Mamy trzydzieści sześć oddziałów i na dzień dzisiejszy dziewięćset pięć dzieci. trzydzieści sześć oddziałów i pięćdziesięciu siedmiu pracowników pedagogicznych.
Y, No właśnie, naszych najmłodszych widzów na pewno będzie interesować y, z- fakt, czy przyjęliście jakichś nowych nauczycieli do pracy.
Tak, wróciła po kilku latach nieobecności w naszej szkole pani Grajowa, matematyczka. Po roku nieobecności wróciła pani Skorupińska, która przedtem była katechetką, a teraz będzie prowadzić muzykę. I zatrudniliśmy panią Danutę Derwich również jako katechetkę, bo dotychczas był wakat jeden.
Pierwszego września zaczynamy, tak?
Tak, tak, jakże może być inaczej.
Życzymy powodzenia w nadchodzącym roku.
<laughs> Dziękuję.
W liceum ogólnokształcącym ostatnie kosmetyczne zabiegi. Jak nas poinformowano, szkoła jest już całkowicie przygotowana do nowego roku. Dzięki wybudowaniu dodatkowego skrzydła przy szkole podstawowej numer jeden liceum zyskało dwie sale lekcyjne, co z pewnością pozwoli na rozładowanie napiętego planu lekcji. Do szkoły przyjęto ponad dwustu nowych uczniów, którzy uczyć się będą w siedmiu oddziałach klasowych. Zaadoptowano pomieszczenia piwniczne na schludne i estetyczne szatnie. Działa też klub uczniowski, gdzie podczas wolnych chwil będzie mogła relaksować się brać uczniowska.
Co przy tych skromnych środkach finansowych, jakie posiada oświata, udało się dokonać podczas wakacji w zespole szkół zawodowych?
Znaczy przy skromnych środkach finansowych to i tak jest powiedziane bardzo dużo, bo na remonty nie otrzymaliśmy ani złotówki, mimo że były zaplanowane. No ale sytuacja finansowa jest no, beznadziejna nie tylko naszej szkoły, ale również i innych. Ale mimo to musieliśmy remontować, naprawiać to, co ulega najbardziej dewastacji. Przede wszystkim zostały odnowione ubikacje, szatnie, również i część hali sportowej.
Czy to wszystko, czy jakieś doraźne remonty nie były konieczne?
Tak, doraźne też muszą być, no bo jeżeli gdzieś się zauważy, że w jakimś miejscu przecieka dach czy rynny, no to musi to być natychmiast naprawiane, no bo spowoduje zdewastowanie następnych elementów. Dlatego też takie elementy jak dachy czy rynny musimy ciągle pilnować. Ja nie mówię, że ciągle się psują, ale jest to no, istotna bardzo sprawa. Chcieliśmy wymieniać również częściowo okna, częściowo posadzki. Chcieliśmy również przejść z ogrzewania węglowego na ogrzewanie gazowe i część piecy nawet już mamy zakupionych, ale ze względu na to, że brak jest środków finansowych, które były planowane, że takie pieniądze otrzymamy, no ale niestetyśmy nie otrzymali ani złotówki na remonty. A mimo to, żeśmy wydali no na pewno kilkadziesiąt milionów, ale to nie może być kosztem innych dziedzin, no między innymi środki czystości też muszą być, szkoła też musi pracować. Nie wiem, jak to będzie dalej, no bo jest coraz to gorzej. Sponsorów brakuje, a ministerstwo no niestety więcej pieniędzy nie chce na szkołę przekazać.
Y, Gro takich poważniejszych remontów udało się y, dokonać w zeszłym roku.
Tak, w ubiegłym roku przeprowadziliśmy sporo remontów. Między innymi by należało wymienić posadzkę lastrikową na pierwszym piętrze, wykładzina żywiczna świetlicy, remont dachu na hali sportowej i na szkole. W sumie zamknęło się to kwotą około dwieście osiemdziesiąt milionów. Przy czym ze środków kuratoryjnych otrzymaliśmy tylko osiemdziesiąt.
Czy mimo y, takiej sytuacji zajęcia rozpoczną się pierwszego września?
<laughs> Muszą, innego wyjścia nie ma.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Szkoła podczas wakacji była martwym obiektem.
W czasie dwumiesięcznych wakacji, pięknych, słonecznych trzeba dodać, poczyniliśmy pewne remonty bieżące, a także można powiedzieć remonty kapitalne. Wielkim nakładem sił i środków otworzyliśmy czteroizbowe, czterolekcyjne skrzydło w internacie. Mieścić się tam będzie pracownia szycia, pracownia gotowania, pracownia komputerowa, a także pracownia urządzania wnętrz. Całe wyposażenie to jest nowe, sądzę, że o standardzie już europejskim będzie okazja, to prosiłbym bardzo zobaczyć, jak to tam wygląda.
Co jeszcze udało się zrobić?
Oprócz tego yy, poprawiliśmy wyraźnie standard naszych ubikacji, a więc tych pomieszczeń, które mają świadczyć dobitnie o, o tym, w jaki sposób yy, te sprawy traktujemy w szkole, a więc ubikacja nauczycielska, uczniowska, jedna i druga. Sądzę, że także mogę powiedzieć, poważnymi nakładami finansowymi doprowadziliśmy je do stanu no, światowego, jeżeli nie europejskiego.
Czy są takie sprawy, które chciał pan dyrektor załatwić w czasie wakacji, a niestety nie udało się z różnych względów?
No, zaplanowałem może zbyt duży front robót na okres wakacji. Nie udało się doprowadzić ogrodzenia tego przy głównej drodze yy, szkoły, więc ma być to ogrodzenie yy, z podmurówką betonową, z elementami drewnianymi. Nie udało się siłą rzeczy skończyć, bo musieliśmy pewne siły prze, przenieść na inne zadania. W związku z tym to zadanie będziemy realizować w dalszym miesiącu, w miesiącu we wrześniu. Sądzę, że do zimy zakończymy piękne ogrodzenie, które będzie też wizytówką tej szkoły.
I takie tradycyjne pytanie, czy zajęcia pierwszego września zaczną się?
Oczywiście zaczną się i sądzę, że w nowych obiektach młodzież będzie mogła spełnić swoje marzenia, a nauczyciele będą mogli w sposób całkowity zrealizować założony program nauczania.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.